Jak ja uwielbiam latające deskorolki. Nie wiem, po co jej kółka. W takim razie, o, patrzcie, łowimy sobie w stawie, bo jest bardzo ciekawie. Otwieramy prezentasy. Tysiąc obrażeń. O, pięćdziesiąt gemów. I mamy miksturkę do damage'u. I mamy luck potion. O, i mamy win potion, to mi się podoba, kochani, ale mam miksturek teraz dużo i tu jest nagroda, dziesięć winów. Ale jestem bogata, polecę na koniec świata i koło fortuny. Kręcimy, kręcimy. Gemy, dwieście gemów, gemy są tutaj bardzo cenne, o tak, o tak, kochani. O, będę sobie teraz z nubkiem łowić, ho, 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 będą zawody, kocham takie przygody. No, dalej, dalej, BlueJane, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, wciskamy, wciskamy, o! Jest jakaś bazowa rybka, <laughs> taka szara, o, i wypijamy miksturkę do szczęścia przy otwieraniu jajuszek. No pewnie, no pewnie. I co, pięć łynów kosztuje? Tak, zwierzaczek wspaniały, świnka rzadka. O, jak fajnie, jak ty słodko wyglądasz, moja droga. I jeszcze raz, jeszcze raz. Kiciuch niezwykły. No, brawo, bravissimo. Już są przy mnie moje zwierzaczki. O, teraz z tobą będę mieć tutaj zawody. O, czekajcie, czekajcie, je, je, je. O, karp! Tak, za trzy łyny. Ha, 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 ha. Cieszą się wszystkie rodziny, że je wykarmię karpiami, który wita się z nami i miksturka. O tak, do obrażeń, moi drodzy, jak subcio. O, są moje zwierzaczki wspaniałe. Dwie świnki w drużynie dwieście procent, trzysta trzydzieści procent ma ten fajny, legendarny zwierzaczek żółty. O, i teraz tę miksturkę sobie wypijam. I tę też? Nie, na razie nie. Je, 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 do łynów wystarczy, bo będę teraz walczyć. No pewnie. I zaś zawody, zawody. Tak jest! Karpisko złowione! Wow! I cóż my tu mamy? No szybko! Brawo! Co to jest? Jakaś taka dziwna ryba? Rozdymka? O, no to tyle. <laughs> Powiedziały motyle, moi drodzy. Ja, Gem Shop, jak fajnie, mogę sobie rozwijać różne fajne rzeczy, na przykład boost do łynów, więcej gemów, o, więcej szczęścia przy otwieraniu jajuszek, o, i przyciąganie rybonów, o, jak fajnie, moi drodzy. No to raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi, mam bardzo dużo gemów, więc sobie wszystko tak po trochu tutaj porozwijam. O, bardzo fajnie, bardzo fajnie. No i tyle, powiedziały motyle, kochani, miksturka do damage'u, o, użyłam jej, wypiłam, <laughs> haha, więcej obrażeń, naprawdę? Trenujemy, nie wiem po co mi obrażenia przy łowieniu ryb ze stawu, <laughs> no cóż, kochani, o, nowa wędka, tylko spójrzcie, za osiem ka, wow, taka diamentowa, o, hmm, nie wyróżnia się specjalnie wyglądem i jeszcze lepsza. O, subcio, moi drodzy, taka zielona, przepiękna. O, jej, jak ty wyglądasz, koleżko, jaki paker z ciebie. I jestem w niebie, ho, ho.
Wow, ile rzeczy zdobyłam! Taka sprytna tutaj byłam! Naprawdę mnóstwo gemów! O tak! Czyż to nie wspaniałe? No pewnie, że wspaniałe. Zaś sobie tutaj coś porozwijam. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi. I zaś, i zaś sobie łowię rybony. Tak jest, nasza BlueJane jeszcze trochę. O! Gwiazdocha! To mi się podoba. Jej, jakiś bonusior z niej pewnie będzie. O tak, o tak. Za pięćdziesiąt łynów rybon. O, takie rzeczy to ja lubię. O, za sto łynów rybon. Widzieliście, jaki ładny, żółciutki? Subcio, nie zjadłabym tej rybki, bo jest za ładna. O, i mamy nowy świat, który będzie z nami za pan brat. O, jak tutaj jest ładnie, kochani. I mamy nową wędkę, czekajcie. O, pewnie. Taka pustynna wędka? Serio? O, palmiska i nie do zobaczyska. Jak fajnie, jaki świat bajkowy, raj, wakacyjny. Cześć, koleżko. Ho, ho, to jakiś, jakiś kowboj był, bo miał taki fajny kapelusz kowbojski. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, sześćset łynów, serio? Za tego rybona? Jej! Wow! I mała rybka za dwieście. O, niech będzie, niech będzie, moi drodzy. I mamy coś takiego. Tylko spójrzcie. Wow! Więcej szczęścia przy łowieniu rybek i więcej rybek jednocześnie mogę złowić. To mi się podoba, ta aura jest naprawdę świetna, moi kochani. I co my tutaj mamy? Indeks i mamy nagrodę. O, za achievementas. Jej, widzieliście to? Deskorolka, kryształki i trzy miksturki do szczęścia. I jeszcze otwieramy prezentas. pięćdziesiąt gemów. O, jak miło, jak miło się tutaj zrobiło, kochani. I mamy zwierzaki, i mamy deskorolkę. No, zaraz sobie będę latać na koniec świata. Gwiazdocha. Uruchamiamy tę gwiazdochę. Tak jest, ale subcio, będę mieć dodatkowe fajne rzeczy. O, i sobie wypiłam miksturkę do damage'u. Świetnie, kochani. No to co, no to co? Łowimy, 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 trenujemy naszą wędkę. O, wow! Jej, tylko spójrzcie, jak ja szybko się teraz poruszam. No, uwielbiam takie rzeczy. O tak, moi drodzy. I co teraz? I co teraz? Oczywiście łowimy, łowimy, łowimy rybony. Ho, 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 je, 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 co tu dzieje się, kochani? Tańcujemy z naszym stawem, bo tu życie jest ciekawe. <laughs> W powietrzu wisi. Naprawdę? Serio? Prezentas. Cóż my tu mamy? Damage Potion. O, jak fajnie. I nagroda. siedem i pół K, tralalala i miksturka, wypijamy, wypijamy do szczęścia przy otwieraniu jajuszek. I jest tutaj jajuszko, takie, moi drodzy, pustynne i to jest wielbłąd, tak mi się coś wydaje. Super, jeszcze raz, jeszcze raz.
Pajączek, jaki słodziuchny! Niesamowite, niesamowite i jeszcze raz! I kiciuch, taki pustynny. No dobra, może być, co tu kryć, jak tu żyć, kochani. O, i co? Zaznaczamy najlepsze zwierzaczki. Szkoda, że nie możemy ich tutaj kraftować. Ty jesteś super, nasz wspaniały kiciuszku, pustynny. O, jej, moi drodzy, pająk wygląda najlepiej ze wszystkich zwierzaków. <laughs> Ha, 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 ha. No to co, połowimy sobie rybonki? Tak mi się coś wydaje. Cześć, koleżko, podróżniku. Będę przygód mieć tutaj bez liku i oczywiście rybonów również. Wow! Dwa rybony, jeden kosztował dwa ka, tralalala i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze, bo czuję dreszcze. sześć ka? Serio? Taki dobry rybon? O, i jajucho kaktusowe ponownie. Pajączek. Ale sobie nafarmiłam tych pająkasów, moi drodzy. Jej, mam ich sześć. Szkoda, że nie mogę was kraftować. Jaka szkoda, jaka szkoda, kochani. Super wyglądacie. O tak, i do damage'u oczywiście miksturka. Będę sobie farmić w naszym stawie. No, patrzcie tylko. Łowimy, łowimy. Jakiego rybona zobaczymy. O, patrzcie tylko, mogę podnieść swój poziom. O, tak jest, kochani. Bardzo mi się to podoba i mamy nową wędkę, tylko spójrzcie. Taka kaktusowa, bardzo droga, ale fajowa. Jej wygląda jak jakaś maczuga. <laughs> Niesamowicie, kochani. I mamy nagrodę. Jej! O, sto gemów. To mi się podoba, uwielbiam takie nagrody. O, i walczymy sobie z tobą, koleżko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło tutaj mi. O, piętnaście ka za tę rozgwiazdę. O, i najlepszy teraz, moi kochani przeciwnik. Jacie, patrzcie tylko, ile nagród. Jakieś tam gwiazdochy i oczywiście gemy. Rozwijamy, rozwijamy i już na nic nie czekamy. Tak mi się to strasznie podoba. Uwielbiam gemy, uwielbiam, uwielbiam. No tak, no tak, powiedział pewien ptak. O, ho, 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 jej, kuźnia. Jej, tutaj jakieś fajne rzeczy mogę sobie, moi drodzy, wykraftować. Bardzo mi się to podoba, subciota przygoda. No właśnie, no właśnie, szybko, szybko, szybko. No i tyle, powiedziały motyle. Co teraz, co teraz? Umieścimy nasze bonusiory w ekwipunku. Patrzcie, moc klikania większa o dwadzieścia procent. O, jak fajnie, jak fajnie. dwa procent więcej szczęścia przy otwieraniu jajuszek. Trochę słabe, nie sądzicie? Dobra, o. Tak jest, tak jest i nie ma już łez i nagroda, subciota przygoda, no, moi drodzy, i z tym najlepszym będę teraz się mierzyć. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi.
O, dwa rybony za sześć ka. Tralalalala. No to trenujemy, trenujemy bez żadnej ściemy, kochani. Patrzcie, jak na boku sobie stoję. No, o! Pet Luck Potion, to mi się podoba. I Damage Potion, to też. O, bardzo, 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 bardzo. I co teraz, kochani? Idziemy do nowego świata. Tra-ta-ta-ta-ta-ta. Jak tutaj jest ładnie, cukierkowo, fajowo. Widzieliście to? Ho, ho, ho. No. Jej, kochani, miksturkę sobie wypijam do damage'u. A jakże, a jakże, mój drogi szwagrze. I sobie trenuję, trenuję w naszym baseniku. <laughs> Tak, kochani, rozpoczynamy. Tak, pojedynek. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O! Jej, jakie drogie te rybony! Naprawdę, kochani! Jej, siedemset pięćdziesiąt ka, czy ja dobrze widziałam? Brawo, i miksturkę zdobyłam, taka sprytna tutaj byłam! O tak, moi drodzy, jakaś lepsza, zdecydowanie, na naszym ekranie. Idę sobie kupić jajucho, ile ono kosztuje? trzy M? O! No, naprawdę drogo! Jest magiczny króliczek. Tak, moi drodzy, subcio, jeszcze raz, jeszcze raz. Kiciuch magiczny, no, a przy tym bardzo śliczny, takie fioletowe, cukierkowe, te nasze zwierzaczki. dziewięćset dziesięć procent naprawdę króliczek ma. Jej, a kiciuch pięćset pięćdziesiąt dwa procent. No, to mi się podoba, to mi się podoba. I mamy coś nowego? Nie, nic tu nie mamy. A nie, jest! Tak, mushroomowa, czyli taka grzybkowa, moi drodzy, wędka. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia.